Cześć, Daniel Ortega z tej strony i uwierzcie mi, jest naprawdę wiele sposobów, jak możecie sobie utrudnić trening. Niektórzy z Was nie mają okazji zwiększyć ciężaru. Może trenujecie w domu, może nie jesteście gotowi, żeby zwiększyć ciężar, obojętnie. Ale musicie sobie jakoś utrudniać trening po to, żeby był progres, po to, żeby budować masę mięśniową, w zależności od celu, jaki macie. Więc w tym filmiku dam Wam jedną wskazówkę po to, abyście mogli zwiększyć czas napięcia mięśniowego i po to, żebyście mogli wydłużyć tak zwany ruch ekscentryczny, czyli powolne opuszczanie. Tyczy się to bicepsów, barków, obojętnie klatki piersiowej, tyczy się to wszystkiego. Mianowicie nie dajecie zacisków, nie dajecie asekuracji po to, żeby ciężar mógł Wam spaść. Powiedzmy, że macie gryf, macie sztangę, tak? Więc normalnie powinniście na każdej siłowni, Wam zawsze też o tym <laughs> mówię, powinniście dać e, zaciski w momencie, kiedy ćwiczycie z większymi ciężarami. Ale w tym przypadku zakładacie mniejsze ciężary oczywiście i nie zakładacie zacisków. Albo możecie zrobić tak jak ja tutaj dla demonstracji. Teraz powoli muszę podnieść sztangę. Możecie dać sobie zaciski na sam koniec, na wszelki wypadek, gdyby Wam właśnie ten ciężar się usunął. Teraz po co to jest? Słuchajcie, Waszym zadaniem jest utrzymać e, ciężar w tym samym miejscu. On się nie może przemieścić, on nie może spaść na lewo, na prawo. One muszą być w tym samym miejscu. Co za tym idzie, musicie naprawdę skupić się i naprawdę powoli to podnosić, żeby równowaga została zachowana. Więc w tym przypadku robimy tak. Robimy biceps. Widzicie, jak ja to powoli robię, żeby to było równo? Obserwuję i powoli opuszczam. Obserwuję. Ojej, i powoli opuszczam. Widzicie? To jest dla mnie ciężar, którym mogę zrobić powiedzmy około dwanaście powtórzeń, trzynaście, czternaście, nie mam pojęcia. Ale widzicie, teraz robię trzecie powtórzenie i czwarte. O, oh. I już mam dosyć. Zrobię jeszcze jedno. Hop. Opa. I widzicie? Wystarczył, wystarczyła taka sztuczka. To jest ciężar, który mogę zrobić naprawdę dwanaście, trzynaście, czternaście, w zależności od oczywiście tempa powtórzeń. W tym przypadku zrobiłem tylko cztery pięć powtórzeń i mam dosyć. Mam dosyć. Zrobiłem, czułem się, jakbym zrobił z ciężarem, który jest dwa razy większy, którym normalnie robię dwa razy, e, z ciężarem, który normalnie robię, czyli jest dwa razy większy. Ok? Więc to jest taka prosta sztuczka, którą Wy możecie zaaplikować do Waszego treningu po to, żeby utrudnić Wasz trening, po to, żeby dać sobie następne wyzwanie. Ok? O tym zawsze mówię w tych wszystkich filmikach. Więc to było wszystko w tym filmiku. Macie następny pomysł, jak możecie sobie utrudnić Wasz trening do dzieła. Róbcie ten progres i zdobywajcie Wasze cele. Trzymajcie się i do następnego filmiku.